Będący teraz w warszawskiej Palestrze Michał Polak przed turniejem, czteroosobowym turniejem kickboxingu we Francji. No właśnie, Michał, na początek chciałbym się zapytać w ogóle od kiedy wiesz o tej propozycji, jak dawno temu organizatorzy złożyli ofertę, żebyś wystąpił?
Witam serdecznie na wstępie. O walce dowiedziałem się jakoś z początkiem miesiąca w sumie, nie wiem, pierwszy, drugi, coś koło tego dostałem informację od mojego serdecznego przyjaciela Dawida Kasperskiego. <laughs> Dostał informację, że potrzebują, szukają kogoś w 67 właśnie w turnieju, gdzie Adam Gielata bił się jakieś, nie wiem, 2 miesiące temu, 3 miesiące temu, coś koło tego. No i tak, czy wiem coś więcej, szczerze mówiąc? Wiem tylko, że jest to czteroosobowy turniej. Pierwszą walkę będę toczył z...
No właśnie, zanim przejdziemy jeszcze może chwilę o zasadach. Rozumiem, 3 rundy po 3 minuty, a jak z liczeniami? 2 liczenia w rundzie kończą walkę w tej pierwszej walce i 3 w całej walce, czy standardowo 3 liczenia w jednej rundzie bądź 4 w całej walce kończą? Coś wiesz?
Aha, wiesz co, zaskoczyłeś mnie tym pytaniem, szczerze mówiąc. <laughs>
To się wytnie.
Nie interesowałem się tym. Nie jest to dla mnie istotne, szczerze mówiąc, nie wgłębiałem się w ten temat. Ja wiem, co mam zrobić, pracuję na to bardzo ciężko i po prostu zrobię wszystko, żeby dać z siebie po prostu 150% w tym ringu. Ile liczeń? Nie mam pojęcia. Zobaczymy.
Rozumiem, że zasady K1, nie będą to zasady tego słynnego Thai boxu, czyli boksu tajskiego we Francji, że gdzieś walczy w tych ochraniaczach na łokieć.
Normalne K1 nasze, powiedzmy, tutejsze.
Nasze tutejsze w takim razie. Zapytam cię o nietutejszych przeciwników. Marco Campos, twoim pierwszym rywalem, Portugalczyk, który no gdzieś tam jakieś walki toczył, głównie w boksie tajskim. Niezbyt, że tak powiem, rozpromowany zawodnik w świecie. Ty coś wiesz o nim tak naprawdę? Coś, nie wiem, czy udało ci się sprawdzić na przykład ile ma wzrostu, cokolwiek, jakiekolwiek informacje, czy walczy z Manikuta, czy z klasycznej pozycji, czy bije sierpy, czy bije weselniaki, coś wiesz?
Jedyne co wiem, to to, że jest wydzieranym dziadem. <laughs> Cała reszta tak naprawdę mnie nie interesuje. Myślę, że sztab trenerski trzyma rękę na pulsie i tak naprawdę trener Rola pokieruje mnie tak jak powinien pokierować. Tak naprawdę wszystko pójdzie zgodnie z moją taktyką, powiedzmy. Nie, ja jako zawodnik nigdy, nigdy nie sprawdzam moich rywali, nie interesuje mnie to, ja po prostu wchodzę, robię to, co do mnie należy.
Słuchaj, no to nie, może nie sprawdzasz, to ci może trochę powiem, bo mi się wydaje, że gdzieś tam faworytem tego turnieju jest Francuz, ten Sabiru Suidu bodajże, jeżeli dobrze wymawiam, zawodnik, który walczył na Jokao, 1,82 m, więc niezwykle wysoki.
facet, więc no pytanie, czy twoim zdaniem właśnie, no to jest zawodnik, no wiadomo, gala we Francji, więc no stawiają na miejscowego. Twoim pytaniem, czy w finale, bo jeżeli się spotkacie to w finale, myślisz, że może być takim no rywalem jak ostatnio Adam Gielata dla Jarka Daszkę?
Myślę, że Adam Gielata nie ma sobie równych, więc nawet nie myślę o tym, że ktoś jest na świecie równy temu człowiekowi. Jedyne co wiem na temat tego Francuza to to, że właśnie z tego co mi wiadomo jest mańkutem. Wysoki mańkut, czyli tak naprawdę no bolączka większości zawodników, myślę. No ale będziemy myśleć na miejscu nad przebiegiem tego pojedynku. Na razie mam do przeskoczenia Portugalczyka, potem będziemy rozkminiali co dalej.
Słuchaj, walczyłeś już często? Walczysz tak sobie z zawodnikami, którzy mają właśnie powyżej 1,80 m, bo w twojej wadze jednak to jest swego rodzaju ewenement. Pytanie, czy często tak naprawdę stawałeś między linami, czy to na amatorce, czy też na zawodowstwie z takimi zawodnikami, to raz, no a dwa, czy z mańkutami tak naprawdę idzie gdzieś tam dobrze potrenować, bo chyba tylko Daniel Kolasiński to jest z takich mańkutów, a on walczy no na swój sposób.
Oszukany mańkut.
Taki Oscar de la Hoya Palestry.
<laughs> Tak, zgadza się. Zgadza się. Nie, szczerze mówiąc ogólnie, jeżeli chodzi o sparingi tutaj w warszawskiej Palestrze, no to jestem turbo zadowolony. Myślę, że lepiej nie mogłem trafić pod tym względem, że w sumie dwie jednostki treningowe robię dziennie i za każdym razem mam kogoś innego w ringu, za każdym razem mogę z kimś innym pracować. I to, że ktoś nie jest mańkutem, to nie przeszkadza w moich przygotowaniach z tego względu, że część zawodników potrafi walczyć z jednej i z drugiej pozycji. Co do wzrostu zawodników, no 1,80 m no jest sporo jak na taką wagę. Często nie spotykałem się z takimi zawodnikami, ale wyżsi, no niestety nie należy do najwyższych w tej wadze i w ogóle, więc generalnie no z reguły spotykam się z wyższymi zawodnikami, więc myślę, że jestem jakoś tam do tego już przyzwyczajony, powiedzmy.
Słuchaj, DSF robi turniej o 100 tysięcy złotych, rozumiem, że ten turniej francuski ma podobną, że tak powiem, kwotę, tak samo jest powiedzmy prestiżowy.
Nie mogę mówić o kwotach. <laughs>
Ale znasz, mam nadzieję.
Tak, kwotę znam. No do 100 tysięcy to jeszcze, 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 jeszcze. Nie, szczerze mówiąc, nie chodzi mi tutaj o jakieś tam kwoty. Chcę się po prostu obić, chcę robić jak najwięcej tych walk. Tak jak poprzednio zresztą mówiłem już, że nie będę przebierał w walkach, będę brał wszystko, co wpada. Jeżeli mi zdrowie oczywiście na to pozwoli. Więc no dla mnie to jest najistotniejsze. No i turniej. Turniej to też jest fajne wyzwanie, bo zrobić dwie walki jednego wieczora jest to jednak coś, co zawsze chciałem zrobić.
Właśnie, więc masz ku temu okazję, natomiast no jeszcze a propos tego turnieju, Adam Gielata jak wygrał ten turniej, został uznany zawodnikiem roku przez media branżowe i został mistrzem DSF-u, więc no mamy dopiero luty, więc będziesz musiał czekać trochę <laughs> na ten tytuł najlepszego zawodnika, ale no pas DSF-u, taka walka z Eliaszem Jankowskim, to myślisz, że to może być od razu kolejna?
Szczerze mówiąc, nie wiem, nie zastanawiałem się nad tym, Wszystko zależy od włodarzy, ale myślę, że w kolejce tam jest dość, dość sporo osób.
Ja powiedzmy dopiero stawiam pierwsze kroki powiedzmy w DSF-ie, więc no zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Właśnie, a propos DSF-u, chcesz jeszcze zawalczyć, że tak powiem, w tym półroczu, czy gdzieś tam odkładasz na drugie półrocze te starty?
Założenie miałem na początku roku, nawet już tamtego, niestety w tamtym nie powiodło się to, żeby zrobić tak z 6 walk w roku, to by było idealnie. Kiedy mogę się bić? Wszystko będzie zależało od tego, jakie obrażenia, o ile w ogóle będą jakiekolwiek po kolejnej walce będą, więc nawet nie wiem, w kwietniu mogę się bić kolejny raz, tak jak po ostatniej gali, tak naprawdę 2 tygodnie później już mogłem wejść do ringu, dlatego się nie zastanawiałem, <clears throat> kiedy dostałem informację o Francji, bo
A byłeś już w Moskwie?
w Moskwie? Nie byłem w Moskwie. Byłem na lotnisku w Moskwie, jak leciałem do Tajlandii, tak, ale nie wyszedłem z lotniska. Z lotniska.
To może będziesz miał okazję, bo DSF robi galę w Moskwie, więc pytanie dla ciebie to jest atrakcyjne, że tak powiem, lokalizacja.
<laughs> Myślę, że w momencie, kiedy DSF wejdzie właśnie w ten, powiedzmy, rosyjski rynek, to zacznie się gruba jazda, powiedzmy. No naprawdę, naprawdę, naprawdę jest tam ogromna konkurencja. Zawodnicy są na wysokim poziomie i mega fajny krok, no, żeby bić się naprawdę z ludźmi na wysokim poziomie. Aha.
Powiedz, masz jakieś nierozliczone jeszcze, że tak powiem, sprawy z tymi rosyjskimi zawodnikami gdzieś tam z tych ringów amatorskich, bo nie oszukujmy się, no DSF współpracuje z Rosyjską Federacją Kickboxingu, więc głównie oni będą zaciągani do organizacji DSF.
Aha. Z Rosjanami, z amatorskim, na amatorskim ringu z reguły to się biłem z Ukraińcami, tak, no bardziej z nimi bym tam miał do wyrównania rachunki. Rosjanami nie przypominam sobie, że miał coś tam, jakieś tam pojedynki, szczerze mówiąc. No nie jest to istotne tak naprawdę, nie jest to istotne, nie wchodzę do ringu, żeby tam wyrównywać jakieś rachunki, tylko po prostu, żeby pokazywać to, co potrafię i wyrażać samego siebie.
Właśnie, a propos tego pokazywania, co potrafisz, amatorskie zawody w tym roku, jakieś obskoczysz? Nie wiem, Mistrzostwa Polski K1 w Sanoku, może low kick, może jakieś inne?
Wiesz co, na dzień dzisiejszy powiedzmy zawiesiłem sobie karierę amatorską. Chciałem się skupić na zawodowstwie i powiedzmy wejść w ten świat tego. W momencie, kiedy zacząłem bić się zawodowo, tak poczułem, że tak naprawdę zaczynam tą zabawę od początku. Te emocje, stres i tak dalej, i tak dalej, tak jak wskoczyły znowu na ten wysoki level. Ta amatorka też była taka rutyna, jeździliśmy na te zawody, z zawodów na zawody, tak się jeździło, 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 jeździło. No i tak jakoś to przestałem czuć jakąś taką wewnętrzną motywację. Teraz po roku spędzonym w Holandii Naprawdę odzyskałem z powrotem tą motywację i zawieszam na razie starty amatorskie. Działamy zawodowo.
Wyjazdy jakieś na kadry w celach sparingowych gdzieś tam planujesz?
Myślę, że jak będzie taka okazja, opcja, no to jak najbardziej, jak najbardziej. Nawet sam fakt, że spędzony czas z tymi ludźmi z naszej branży, no jest świetnie spędzonym czasem. Nawet sam fakt, że tutaj jestem i jest tutaj sporo zawodników z kadry, z którymi się znałem już prędzej, no jest dla mnie już naprawdę cudowną sprawą. Mhm.
Dobra, Michał, no to w takim razie czekamy. To jest 7, tak? 7 marca, jak dobrze pamiętam.
Zgadza się. Przyszły czwartek.
Czwartek, dokładnie, przyszły czwartek. Włączcie francuski Kanal Plus Sport, szukajcie w internecie Michał Polak. Miejmy nadzieję, że kolejny Polak odciśnie swoje piętno na francuskim kickboxingu. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie. Pozdrawiam serdecznie.